Ręcznie robiona biżuteria, naturalne kosmetyki, do tego miód oraz przetwory. To atrakcje czwartego Festiwalu Rękodzieła i Regionalnych Produktów w Popielowie.
Odwiedzających festiwal czekała prawdziwa uczta. Można było skosztować regionalnych produktów, jak również zagłosować w konkursie kulinarnym o nagrodę Złotej Warzechy.
W tym roku przyjęliśmy dwudziestu wystawców z całego województwa, a także spoza województwa, bo mamy z Tychów też jednego wystawcę i w tym roku piękne stoiska z rękodziełem, biżuterią, lawendą, a także mamy serki kozie, serki krowie, naturalne miody, naturalne przetwory.
Na festiwalu każdy znalazł coś dla siebie, między innymi ręcznie wykonywane dekoracje, takie jak makramy.
Makramę długo nie umiałam pojąć, na czym to polega, ale jak to mówią, zaskoczyłam. <laughs> No i tu mam z makramy parę torebek. Tu mam właśnie też takie z makramy. Po prostu to lubię.
Na miłośników naturalnej żywności czekały różnorodne wyroby, takie jak sery, dżemy, soki oraz wiele więcej.
Soki naturalnie uzyskiwane to z parownika, nie są wyciskane, tylko są parowane, dżemy, konfitury, no i takie ziołowe wyciągi konserwowane cukrem.
U mnie możecie dostać serki podpuszczkowe z krowiego mleczka, maści przeciwbólowe z żywokostu, herbatki z liści drzew owocowych, syropy na przeziębienie i nie tylko.
Oprócz żywności wystawcy zaprezentowali również rzeźby z drewna czy wianki z polnych roślin. Po uczcie kulinarnej uczta muzyczna. Festiwal uświetniają zarówno lokalne, jak i śląskie zespoły. Karolina Urban, Kurier Opolski.